Siemano w kolejnym odcinku z Motovloga. Jest to siódmy lub szósty odcinek. Jak widzicie, ładny zachód słońca. Jest listopad, a ja jeszcze sobie jeżdżę w sumie. Ale to takie już ostatnie odcinki dosłownie będę nagrywać teraz. Jeszcze jeden mam do zmontowania, wrzucę wam z wyjazdu do Rzeszowa. Pewnie już jest na kanale, jeśli ten oglądacie. Ale jeszcze tutaj można sobie pojeździć trochę. Trochę zimno się teraz zrobiło, bo słońce już jest za horyzontem. Nie oświetla nic. Pojedziemy sobie w takie miejsce zobaczyć ten zachód słońca, bo jest serio ładny. Trochę mi zimno, ubrałem tylko bluzę i tą kurtkę. Ciągnie mi po rękach, ale trudno, jakoś dojedziemy. Olej mogę w sumie dolać. To mało było, ale to daleko nie pojedziemy, także to jak nawet jakby się zaświeciła kontrolka, to damy radę dojechać. Dam radę, ja dam radę dojechać do domu, także spoko. Ogólnie tu wtyczka mi od wyświetlacza raz wypadła. Musiałem cały przód rozbierać, żeby ją wepchać, bo kurde, pin się skrzywił jeszcze. Nie chciało działać, także trzeba było obowiązkowo całe rozebrać. A i gdy to rozebrałem, skręciłem, na końcu skopnąłem się, że ja nie zamocowałem tego licznika śrubami, tylko go zostawiłem na wcisku. Po prostu zapomniałem go przykręcić. I tak naprawdę to na niczym się nie trzyma teraz. Na słowie Boga się trzyma. Bo ja go mogę tu normalnie wyciągnąć teraz, ale te jego dziurki, w które się przekręca, są na gumach, tak żeby amortyzowało. Więc to samo w sobie też go dobrze trzyma, więc to nawet go przykręcać nie trzeba, tak też da radę. No po prostu już mi się nie chciało go rozkręcać, także zostawiłem go tak jak jest. 16 godzina dopiero, jest jak 18 jeszcze na wakacjach. Przywitałem się, o, elegancko, podmachał. Dawno, dawno lewej nie pokazywałem, serio. Ze 2 miesiące. Bo teraz to w ogóle nie jeżdżę, a tym bardziej gdzieś jakieś trasy dłuższe. No chociaż na tym wyjeździe do Rzeszowa to wtedy trochę długie poleciało, wiadomo, to 200 km było jazdy. Także tam musiało coś wlecieć. Ale w ogóle strasznie mi zębatka źle chodzi. To są straszne luzy na tym wale zdawczym i zębatce samej. No nie powinienem im w sumie jeździć, bo to tylko się zużywają części. Ale to i tak raczej już w zimie rozbieram silnik i muszę wymienić ten wał, żeby to było ideolo.
Jeszcze zobaczę, może jakieś tam łożyska będą do wymiany w tym silniku. Ale na tym wale zdawczy na pewno trzeba wymienić. Go całego w ogóle. Zębatki nowe też trzeba wstawić. Za rok sobie kupuję coś lepszego, bo ten mi się już nie opłaca po prostu. Fajny jest, ale on za dużo pali. To ten dwusuw ostro, ostro bierze tego paliwa. Także ja następnym razem za rok kupuję coś w czterosuwie. 125 czterosuw. No nie będzie tak palić przynajmniej. Bo to ciężko jest w ogóle go utrzymać. Z tego co ja zarabiam, to ledwo. No to tak oczywiście w sensie nie chcę wydawać, nie? Wszystkiego, czego zarobię na paliwo, tylko chcę oszczędzać na kolejne moto i tym jeszcze się pobawić. Ale to jest ciężkie do zrobienia. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać z tym filtrem nowym. Powinno to zniwelować te wszystkie szumy wiatru, które były do usłyszenia na poprzednich nagraniach, ale bije koło strasznie. Łańcuch mógłbym poluzować, wtedy byłoby lepiej. No kurde, te zębatki mają straszne luzy na tym wale. W ogóle nieprzyjemnie jest. O kurde, ale chmury, to ja nie wiem, czy to nie będzie zaraz padać. <laughs> Zaraz będzie trzeba uciekać. Oby nie. No taki zachód słońca był dobry, ale ja już trochę tam jadę. Także ja nie wiem, czy ja w ogóle zdążę dojechać do tego miejsca i zobaczyć ten zachód. Ale chmury ostre są. I tu zaraz walnie deszczem. Sobie mokry wrzucę do domu. A nie chcę tu jechać szybciej, bo tu zaraz mogą stać. To szkoda by było, żeby mnie złapali. Jakiś mandat. No tutaj też ładnie to wygląda. Ale to jeszcze nie to miejsce. Wczoraj to jakaś zorza niby była. Ale to nie wiem, widziałem tylko artykuł na stronie z miasta tego. Dobra. I po zabudowanym odkręcamy manetę. Ale ciemno, klimat jest dobry. Ja to jeszcze śmigam na tym moto, kurde. W takiej temperaturze, w takim klimacie. A jeszcze z kilometr i będziemy już tam w tym miejscu. W ogóle na Instagramie wrzuciłem taką jesienną fotkę z tego moto, możecie sobie zobaczyć. Ale się przestraszyłem! Ale usłyszałem jakieś syreny. W sensie tak mi w kasku zaszumiało, myślałem, że to jakieś syreny. O Jezu. Kurde, myślałem, że już mnie policja ściąga. 7-3, ale duży wiatr jest. Manetę odkręcę. Kamerka krzywo, kurde, będę musiał to jakoś ustawić. Bo to Ta nalepka na kask mi się przykrzywiła, ten uchwyt. Bo klej trochę puścił. A staram się teraz tak nie krzyczeć. Na wcześniejszych chwilach wiedziałem, że ja strasznie krzyczę do tego mikrofonu i to słychać. To nie mówię takim spokojnym głosem. A tutaj w ogóle do rękawic dostosuję dwie warstwy, te zwykłe motocyklowe, które chronią tam przed upadkami. I druga to termo ocieplane, bo bez ocieplenia byłoby naprawdę zimno. Ocieplenie musi być w tą pogodę na rękawicach. No i się spóźniłem na ten zachód słońca. No bo tutaj miał być, a został tylko taki skrawek. No, jedyne co to mogę chmury podziwiać. Chmury deszczu pewnie. Tu kukurydzę ktoś tu kosił, ale chyba nie dokończył. A nie wiem czemu właśnie. To połowę pola skosił? Tam takie słabe plony, czy o co chodzi? Autobusy jeszcze jeżdżą. No serio, kurde dziwnie, 16, a jest tak ciemno. Spróbuję się wychylić na te zakręcie, ale ta zębatka strasznie mi lata. Jak się przechylę na lewo, no też jakby mi się tak zsunie wtedy. No takie chujowe wyłożenie. No nie widziałem zakrętu, jak ten bus mi wyjechał. Bałem się bardziej przechylić i przyspieszyć, bo nie wiedziałem, kiedy się skończy. Ale koło mi ucieka strasznie. Ten łańcuch mi to lepie tym wszystkim. No, rowerzysta. Tu fajnie można poprzyspieszać sobie. A nie wejdę, kurde, bo auto mi... Chociaż...
Widziałem, że na tych R-kach 125 schodzili tak nisko aż do kierunkowskazów, ale ja nie wiem, jakoś tak się boję, bo gdy schodziłem tak bardziej, to wtedy już mi jakby się opona kończyła, a ja mam takie same opony, jakie są w R-ce. Ten sam rozmiar, także no nie wiem, jak oni to się tam wykładali. Skoro były te same rozmiary, a on serio nisko schodził tą R-ką. I uważaj, to tak ma być? No nie wiem. Ale tak nie chcę ryzykować, to trzeba tak stopniowo się uczyć schodzić coraz niżej, a nie, że od razu walnę jakieś wyłożenie na kolano i później będę szlifować asfalt. Ale świsty są takie dziwne i strasznie bije, jak otworzę ten, bardziej przepustnicę. Kurde, tu jakiś taki korek się robi, a to będzie lipa. A nie wiem, czy ja będę tu wyprzedzać w ogóle, bo to i też mi się jakoś tak nie widzi to wyprzedzanie. No nie, tu jedzie ta Helka, ona tak muli. No dobra, to nawet ciężarówki ją wyprzedzają. Ona chyba tak zamula cały ruch.
Born to ride, Mustang 65.